Hej, szybka informacja przed obejrzeniem materiału. W filmie nie ma kamerki, ponieważ wyjechałem na wakacje i filmy są nagrane na zapas. To tyle, miłego oglądania.
Hej, cześć, witajcie z tej strony Gilathiss, dzisiaj ze mną Plepsu.
Hej, hej.
Kontynuujemy Robloxa, lecimy sobie na kolejny tryb.
Kolejną mapę.
Tak, cokolwiek.
Też. <laughs>
Jedną już Plepsio sobie wygrał, jakby nie patrzeć.
Tak.
Zastanawiam się, na co wejść, chyba wejdę sobie na drzewo.
Drzewo.
Bo wejdę na drzewo właśnie.
Drzewo i na głowę komuś.
A wiesz co, drzewo jest o tyle, znaczy komuś na głowę jest też średnio czasem, bo jak się ruszą, to możecie walić.
No.
Widzę, że u was jest dużo osób ogólnie.
No tak, czekaj.
I drzewo wam się może przewrócić, ale równie dobrze może się moje drzewo przewrócić i może wyjść troszeczkę inaczej.
Aha, a to chyba wszyscy wygrają.
Chyba tak.
O, dobra.
Yeah! To znaczy, że kilka osób zginęło, nie?
Easy win. No tak, ale...
Ktoś tam sobie poginął. Ogólnie tryb to Floor is Lava 2, czyli druga odsłona tego wszystkiego, druga część. Jest więcej mapek, jest więcej tak jakby rzeczy, troszeczkę są poprawione niektóre rzeczy.
Mhm.
Niestety jedna rzecz, która mi się bardzo nie podoba, to jest ten grappling hook, dzięki czemu oni mogą się łapać tych ścian.
Mhm.
No i w tym jest cały problem, że wygrywają każdą rundę. No.
No bo to jest bez sensu wtedy już, bo tak...
No zobacz, patrz, gościu się łapie ściany, pyk.
No tak. I go już nie ma.
Dzięki, złapałem się. I jeszcze rozumiem, jakby można było się na przykład do budynków przyczepiać, nie?
Tak.
Ale on się może do ścian przyczepiać tego wszystkiego i to jest takie...
Do wszystkiego może.
Aha, okej, a w ogóle jest sklep otwarty.
Słabe.
Penguins and Gravity Coil.
No. Coś tam jest do kupienia.
Hot dog. Okej. Nie wiem. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie.
Boże.
Dobra. O, bardzo dobrze, że to spadło. Jestem, Plepsio. Dawaj, dasz radę się wybić. O nie, na samym końcu musisz wyskoczyć.
Czekaj, wybiję się. O, jestem.
Jesteś, dobra, bardzo ładnie.
<laughs> Dobra.
O Jezus, to się przewróci. Mam takie wrażenie.
Nie przeżyli i tak.
Oni też przeżyli. No to...
Aha, <laughs> okej.
To znaczy, to jeździ tam troszeczkę. No dobra, przeżyli, przeżyli.
No ale... Przeżyli.
Udało im się przeżyć, jakby nie patrzeć.
Ważne, że przeżyli. Dobra.
Więc no ja nie narzekam, jest całkiem okej, jeśli chodzi o cokolwiek.
Mhm.
Tam nawet jakiś gości się na czymś innym zaczepił, spoko.
Nie wiem, na czym on był. Chyba na kamieniu jakimś.
Czemu nie? Czemu nie?
Okej.
Leżeć! O kurde, sam się zrzuciłem, kurde.
Spadaj. <laughs>
Tu nie ma zbytnio na czym skakać, widzę tylko po tych murkach.
No nie.
Ale tu byliśmy na poprzedniej planszy tuż przed nagraniem, więc wiedzieliśmy mniej więcej, co się szykuje. Mam nadzieję, że map jest całkiem sporo do wyboru, żeśmy mogli sobie tutaj cokolwiek podziałać.
No.
Nasz cel 150 punktów, żebyśmy mogli sobie kupić grappling hooka i zobaczyć, czy to jest ten sam grappling hook, którego oni używają. To się w ogóle gościu zabił, widziałeś?
No. Czemu?
Może chciał kupić, może już miał.
A, możliwe.
Chociaż nie wiem, nie widać było, żeby go było stać.
Gościu ma 100. Pierwszy.
To jeszcze jest niewystarczająco.
No tak, no 150 chyba, nie?
Map chosen, mini coś tam. O, to tu po prostu.
Nie, z drugiej strony.
O Jezus, szybciej, szybciej!
O Jezu.
No, gościu, rusz się.
Nie!
Nie, <laughs> też.
Nie. <laughs>
Ja zdążyłbym, gdyby nie to, że mi...
A oni tam stoją na tym.
A.
Aha. Tam można było na tym stać.
Aha, to dobrze wiedzieć. Dobrze wiedzieć, że niektórzy... No znaczy, no my nie ogarniamy tych map, tak?
A.
My nie wiemy, myślimy, że trzeba wyżej. W ogóle najlepsze jest to, że wlazłbym na to autko, gdyby nie to, że gościu stanął i mnie zablokował po drodze.
<laughs> Znaczy, ja chciałem wbić na te auto, nie?
<laughs> Po prostu mistrzostwo.
Ale one tak...
Mógłbym kupić sobie fidget spinnera. W ogóle nie wiem jak ty, ale jak ci się w ogóle podobają te takie ubiorki Adidasa, powiedzmy, takie w Robloxie albo Nike'a, bo jak dla mnie to jest słabe, średnie.
Słabe są. Dla mnie bezsensowne są. To jest tekstura przekopiowana tak.
Wolę sobie pochodzić w swoim.
Tak chamsko.
No tak, no. Nie wiem, no nie wiem, co o tym myśleć.
Mi się nie podoba. Szczerze.
Nie, nie wepchnij mnie tu na nic, bo ja nie chcę sobie tutaj, wiesz.
Chcesz coś kupić?
Nie, dzięki.
<laughs> Mogę tego gościa?
Bardzo podziękuję.
Nie, nie mogę.
Nie.
Nie. Dobra. Kolejna mapa.
Słyszę jakieś mniam, mniam, mniam. Jest jetpack ogólnie za 180 robuxów, jeśli byś chciał, nie?
Nie, to ja nie słyszę. Podziękuję.
A tam 500 zdrowia możesz mieć, widzisz, na VIP-ie. Nie wiem, co prawda po co, ale...
Po co mi to? Jak przecież lawa od razu zabija.
Idę na to duże drzewo.
Drzewo, drzewo.
Na to się nie da wejść.
Wystrzeliło.
Okej, zginąłem.
Zginąłem.
Zginąłeś? Zginąłeś. Nie zginąłem.
Zginąłem.
<laughs>
No bo miałeś farta.
To drzewo w ogóle wyleciało w kosmos, gdzieś za mapę.
Tak. Chciałem na nim stanąć sobie i wywaliło go.
Ja sobie skoczyłem na tego, ja sobie skoczyłem tak jakby na budyneczek, na takie małe coś i tyle.
A, no okej.
Jakiś sklepik po prostu i tyle.
Ja przeżyłem. Znaczy nie przeżyłem sobie.
I jest. No ty nie przeżyłeś. <laughs> Ty już nie miałeś tyle szczęścia.
Dobra.
No dobra.
Ja mam tyle samo monet co ty. Więc spoko.
Tego?
Monet.
Monet. A.
No.
Znaczy ja dopiero dostanę monety.
Tak.
Jakby nie patrzeć. Muszę... O Jezus.
Będziemy na równi.
Tylko że trochę się czeka niestety po tym wszystkim.
No. Długo.
A, nie wiem, postaramy się zdobyć te monety, ale może zrobimy sobie jeszcze jeden odcinek z tego trybu, czemu nie? Co myślisz, Plepsio?
Nie wiem, możemy jeszcze jeden nagrać. Ale to zależy od widzów. Czy chcą.
Chodzi jakiś gościu z paczką Doritosów i tylko je je.
<laughs> Bo sobie kupił, tak? I... Dobra, drzewo?
Ja na choinkę chyba. Ta. Albo nie, tu stanę w sumie, tu wystarczy chyba.
Bałwan.
Nie, tu wystarczy chyba, nie wiem. Mam takie wrażenie.
Nie wiem.
Tu stoi gościu, więc zaufam mu.
Chyba tak. Wszyscy tam biegną. Ta, starczy.
Przynajmniej część osób. A ty stanąłeś sobie na bałwanie, jeszcze jakiś gościu się w ogóle zabił.
No tak. Chciał wskoczyć na bałwana.
Nie, nie, kolejny się zabił.
Czemu oni zeskoczyli z tego?
Nie wiem, nie pytaj mnie, ja naprawdę nie rozumiem, o co tu chodzi.
Aha.
Niektórzy ludzie po prostu sobie zeskakują do tej lawy.
Po co?
Czemu?
No tak.
Nie wiem. A ty sobie wskoczyłeś po prostu na bałwana.
Na bałwana. Tak.
I tyle.
Spoko, no też dobra taktyka, jakby nie patrzeć.
Okej.
Takie skromne niektóre te mapy są, nie?
Mhm.
Tak mogły być troszeczkę bardziej rozbudowane.
Ale jest chyba więcej.
Nie no, map to oczywiście, że musi być więcej, nie?
Tak w sumie.
W porównaniu do poprzedniego trybu.
No.
Tam co prawda bardziej mi się to całe menu podobało, jakby nie patrzeć, bo tam, kojarzysz, można było w tej wodzie pływać, skakać sobie między piętrami, coś tam na szklanych półkach stać, a tutaj tak trochę jest biedne to menu, powiedziałbym, szczerze mówiąc, ale nie jest źle, nie jest źle.
I ogólnie mapy. Mhm. Biednie. I mapy też są takie, wiesz, takie zrobione, ale nic zbytnio na nich nie ma. Tak szczerze.
No tak, no <laughs> troszeczkę tak to wygląda.
Takie puste. No.
Mini racetrack, to chyba już byliśmy, tak, byliśmy już tu.
Byliśmy. Wystarczy tutaj stanąć.
A ja pójdę sobie na autko, ja lubię czerwone autka, stanę sobie...
Zginiesz.
Myślisz, że zginę? No to będzie test.
Zginiesz.
Będzie test.
No.
Zginąłem.
Wszyscy poginą. Nie, dobra. Okej.
Serio? Naprawdę? Ja myślałem, że tam jest trochę wyżej.
Nie.
Najlepsze jest to, że w ten dach jak wejdziesz, nie?
Mhm.
Jak wejdziesz na ten dach, no to tego dachu tak naprawdę tam nie ma.
No tak, tam tego nie ma.
I to jest najlepsze w tym wszystkim, że tego dachu tam nie ma.
Super.
O, widzę was na dole, witam serdecznie, Plepsu przeżyłeś.
Okej.
O, można jeździć tymi autkami.
No tak.
I zepsuliście trochę mapę, bo się linie trochę rozsypały.
Tam.
Nie będę w to wnikał, nie będę też mówił, kto to zniszczył, na pewno nie ja.
Czekaj, bo jadę.
Którym jedziesz?
Zielonym.
Zielonym? A, wbijasz się w czerwonego, widzę bardzo dobrze.
No bo nie idzie skręcać.
To jest jedyne, co mu wychodzi, wbijanie się w innych. O, proszę bardzo.
Cicho. Dobra, przeżyłem.
Abdul 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 6.
Fajny nick.
Dobry gracz. Dobry gracz.
Najlepszy.
Najlepszy gracz.
Dobra, 50 punktów mam. Ile masz? 40.
No bo ty teraz wygrałeś, a ja nie.
Aha.
No prawda, tak liczyłem, że troszeczkę będzie więcej tych map, bo tak na chwilę obecną to tak, kurczę.
No.
Mini City, nie jestem pewien.
Tego nie było.
Nie, tego nie było. O, wchodzę na tą dziwną wieżę.
Okej, na ten budynek. Ja też chcę.
O Jezus. Samo rusza. Nie zdążysz.
O nie.
Nie zdążyłeś.
Ej.
Nie zdążyłeś.
Byłem. Halo.
Ten gościu... Nie wiem, na czym się trzyma.
No.
Nie, tam jest taki... A, bo tam jest taki bloczek jeden.
Nie wiem, gdzie ty jesteś w ogóle.
O. Tu. Skaczę na takim tym wysokim czerwonym.
A widzę cię.
Widzisz? Dzień dobry, witam serdecznie.
<laughs> Skaczesz co.
Ten gościu się jeszcze zabił na koniec.
<laughs> Widziałem, zeskoczył do tej lawy prosto.
Mistrzostwo świata, nie rozumiem tych niektórych ludzi.
No.
O, a jeden sobie wszedł tu po prostu i tyle, tu sobie stanął.
Okej.
Nie wiem. I widzisz, już mamy równą ilość punktów.
No widzę. No tak.
Mam taką ilość punktów jak ty. Więc proszę bardzo. Prawda, te krzaki takie postaci.
Idziemy łeb w łeb.
O, ja mogę ruszać tymi kulkami. O, witam serdecznie. Widzisz? I Abdul znowu wygrała, jeszcze jakaś Alon wygrała.
No ten Abdul ma chyba ten.
Proszę bardzo.
Już grappling hook, nie? Czy on nie ma?
Alon, Abdul nie, Abdul zawsze łazi sobie w jedno miejsce.
Abdul nie.
Ja mam wrażenie, że on ogarnia mniej więcej, gdzie już jest co, nie?
A. On już wyuczone ma.
Czekaj, bo on ma wygrane, nie no, on ma wygrane 5, więc tak w sumie teoretycznie, nie wiem, jakiś park teraz.
Dobra.
Na tą czerwoną wieżę myślę, że będzie wystarczająco.
Idealnie.
<laughs> Rozsypaliście to białe coś.
O Boże, to się rusza.
Czemu to się ruszy?
Plepsu, to się rusza, Plepsu.
Idź. Gdzie biegniesz? Stój.
To zjedzie, myślisz?
Nie.
Jakbym cię tak wyrzucił teraz, jakoś przez przypadek?
Jakbym ciebie zepchnął? Tak.
Nie, nie da się chyba. Do Morza Krwawego chcesz mnie wrzucić?
Kurde.
Nie robi się tak.
Nie. Dobra. Ważne, że przeżyłem.
A tu mogę usiąść?
Nie, to są klocki. Możesz to popychać.
No, ale myślałem, że będzie można tego, myślałem, że będzie można wejść.
Usiąść? Nie.
Kurde.
Co ty?
Średniaczek. Średniaczek. Tak wydaje mi się, że te mapy mogły być troszeczkę bardziej rozbudowane i dać nam trochę więcej czasu, ewentualnie, ale to też, żeby trzeba byłoby trochę na przykład poskakać.
Ano.
O, jakby były elementy parkouru na takiej mapie, gdzie musiałbyś sobie pobiegać, nie?
O.
To byłoby, myślę, fajne.
A my już mamy wyuczone. <laughs>
No, wiadomo, nie? Osoby, które mają wyuczone, mają łatwiej.
No.
Ale no wyobraź sobie, jak masz na przykład nie 10 sekund, a 20, ale musisz na przykład 10 bloczków przeskoczyć, nie?
Tak. Parkour. Mhm.
To byłoby fajne, przynajmniej według mnie, według mojej opinii.
No ciekawsze by to było niż takie puste mapy w sumie. Gdzie wszyscy wiemy, gdzie biec.
Ruins. Tu chyba jeszcze nie byliśmy. Lecę na to coś.
Lecę tutaj po prostu. Te najwyższe. A chyba tylko ty przeżyjesz?
Witam serdecznie.
Nie, ja też przeżyję.
Ty też przeżyjesz.
No.
Uuu, ledwo.
No spokojnie. Chyba ta wieża się zawali jeszcze, nie? A bym się śmiał.
Ja tu próbuję tych ludzi jakoś zrzucić, nie?
Tam ktoś spadł.
Wiem właśnie, że...
No ja przeżyłem.
Kurde, próbuję ich tu jakoś zrzucić, ale nie mogę. Średnio. Ale stanąłeś na murku, wystarczyło ci.
Ważne, że No.
Wystarczyło? Wystarczyło. Czemu nie? Najgorsze jest to, że kiedy jest nawet za nisko, a staniesz sobie na kimś, to jest o tyle problem, że on zginie i ty zginiesz zaraz po nim, bo...
Mhm. Tak. Chyba że się ciało tak dobrze usypie. Na taką kubkę.
No w sumie tak, no ale ono też po chwili znika, więc musisz liczyć na to, że lawa bardzo szybko przeleci.
No.
I to jest w sumie tyle.
Mhm.
I widzisz, patrz znowu.
Znowu win.
Wygraliśmy, jest jakiś gość, który ma 15 wygranych, my mamy po ile? Ty masz 7 i ja mam też 7, mamy tyle samo pieniędzy, więc w ogóle nie narzekam.
7. Mhm.
Idziemy łeb w łeb, o, pięknie.
Dobrze nam idzie.
Teraz mogłaby się trafić na przykład mapa, nie wiem, fajne byłyby też mapy takie na przykład z lodem, że idziesz i się ślizgasz, nie?
No. O, to by było fajne. I parkour do tego.
Bo spowalniałoby. Arch Park.
Już było?
To już było przed chwilą w sumie.
O Jezu, dostałem klockiem.
No widzisz, tak to bywa. Ja idę znowu na tą samą platformę, a tam jest druga.
Dobra. Na drzewo.
Okej, niektórzy poszli na te słupki białe po prostu.
Mhm.
Leci! Lawa.
Lawa.
Okej, daliśmy radę.
I tak poginęli.
Wszyscy.
Niektóre osoby to tam...
Ja nie wiem, jak oni... O, tu jest na przykład gościu, który na tych białych skacze, nie wiem.
No.
Jakby spadł? Nie, chyba nie.
A mi się śmieje. Spadł? Spadł.
Nie. Spadł!
<laughs> I po co?
No i powiedz mi, co tacy ludzie mają w głowie. Takie, to jest takie, ej, to jest takie, patrz, stoję w dobrym miejscu. A, skoczę sobie tu, patrzcie, jaki jestem pro, patrzcie, jaki jestem pro. O, ups.
I spadł. <laughs> Takie ups.
Ups. Upsi.
Niechcący.
No niestety, nic się z tym nie zrobi. Czekam na kolejną mapkę. Jestem naprawdę ciekaw, co jeszcze wymyślą.
Jakąś nową.
Tak, przydałaby się jakaś fajna nowa mapka.
Mhm.
Dobra.
Coś, czego jeszcze nie graliśmy.
Kolejne.
Mnóstwo osób wygrywa teraz. Wbiliśmy się na pierwsze miejsce, widziałeś?
O kurde.
No, jesteśmy kurde prosiami.
Prosiami.
No prosiami jesteśmy, kurde.
Aha.
Prosiami.
Tak, tak.
Boże jedyny. Idę od tego gościa, jak oni mnie drażnią, jak te dźwięki takie niam, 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 jak takie roboty.
O. No bo oni mają te coś.
Graveyard. O! Cmentarz.
O, tego nie było.
Widzę, że...
Dobra.
O!
O, ja już jestem.
Dobra, też jestem.
Chyba ta sama taktyka, nie? Od razu na drzewo. Ej, złaź.
To jest drzewo? A, ja myślałem, że to jest taki rodzaj nagrobka. Spoko, niech będzie.
Ej, nie. A.
Chciał mnie zepchnąć i zepchnęła go karma.
Dzięki, Krystian.
Wiesz co, no... Jakby to powiedzieć, zrobiłeś to sobie sam.
No bo wlazłeś mi na łeb.
Bo się ruszałeś, no tak, no.
Dzięki. No i teraz wyprzedzi mnie.
Spoko, szanuję. No tak, teraz będę miał 90 punktów. Nawet ktoś jeszcze będzie miał 80 zapewne. I się również wyprzedzi.
Nic sobie.
Nie, spoko, ja sobie podziałam, nie ma problemu.
Tak, tak.
Widzisz, byłeś zachłanny, chciałeś mnie zrzucić, żebym miał mniej punktów, to teraz tak masz. Teraz jesteś czwarty, widzisz?
Czwarty jestem.
Kurde, spadłeś. Spadłeś i to strasznie.
Stoczyłem się.
Patrzę tam na ciebie na górze. Wstyd mi za ciebie.
No nie.
Wstyd.
Czekam, aż zginiesz.
Totalnie wstyd mi za ciebie. Wstyd. Po prostu wstyd.
Czekam, aż zginiesz. Ja ci pomogę.
Ja nie wiem, co ja mam myśleć o tym człowieku. Ja nie wiem, co mam o nim myśleć.
Jesteś zażenowany.
Ruins. Znowu ruiny było.
Też było. Dobra.
Pyk.
Tam.
Znowu idę w to samo miejsce. Siup, siup, siup.
No ja też.
Dobra. No i tyle. No i w sumie będziemy tak sobie łazić i nic nie będziemy musieli więcej robić.
No.
Dobra, zapraszam serdecznie.
O Boże, ile ludzi poginęło.
Tam się ktoś jeszcze... Dużo ludzi?
Serio?
Nie wiem, czy dużo.
Na 4 osoby w jednym miejscu.
Tu pode mną leży koleś w ogóle. Nie wiem, mam wrażenie, że jeden z nich... <laughs> Właśnie, że jeszcze ktoś sobie spadnie.
Jak on zginął?
Normalnie zsunął się i dotknął lawy.
Aha, okej.
To są geniusze zbrodni po prostu. Geniusze zbrodni.
Geniusz.
Geniusze. I to jest tyle.
Boże, ale się wybiłem.
Oni nic więcej nie robią. Koniec.
Hop.
O, to się rusza.
No.
Mógłbym to przewrócić sam? Jakoś tak bardziej?
Nie wiem.
Chyba nie za bardzo. Nie. Jak bardzo bym się postarał, tak nie ma po prostu takiej opcji fizycznej. Nie ma.
No niestety. Dobra, kolejne.
Okej. Kolejne 20 sekund. Dobra. A mam już 100 punktów. Całkiem nieźle, całkiem nieźle.
90.
Zbieramy do 150.
Mhm.
Będziemy robić sobie bardzo fajny grappling hook.
Ok.
Grappling hook.
Trochę po śląsku.
Liczę na to, że jeszcze chociaż trafimy jedną fajną. Jak jest hack po śląsku?
Nie wiem. Mnie się pytasz?
A to nie znasz? Nie, nie wiem, nie uczą was w szkole?
Nie, nie uczą mnie w szkole po śląsku.
W Śląsku cię nie uczą, mówisz?
Nie, nie uczą po śląsku.
Idę na tą górę taką śmieszną.
No ja też chcę iść. Ciekawe, czy zdążę.
Zdążę? Zdążę.
Coś pode mną się rozsypał.
Serio? Dobra.
Widzę, że jakby wam się ta wieża teraz tak zawaliła i trzeba byłoby coś ogarniać.
Nie. <laughs> O nie, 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 nie.
Jak ktoś od was spadł.
Serio. O Boże.
Bez kitu. Ktoś spadł po prostu. Ja nie wiem jak to. A tam znowu, tam też po drugiej stronie, tam.
Geniusze.
Widzisz, patrz, dopiero co się rozsypał.
No.
Ja nie rozumiem tych niektórych ludzi.
Nie wiem po co.
Ja też nie wiem, po co oni schodzą, ale okej. Gra nie jest jakoś super wymagająca, ale nie mam co narzekać.
Okej.
No dobra, czyli mówisz, nie uczą was po śląsku.
Nie, nie uczą nas po śląsku.
A to możesz tak w ramach ciekawostki, skoro tryb nie jest jakoś super ekscytujący, możesz powiedzieć jakieś takie najśmieszniejsze, powiedzmy, wyrażenia jakichś różnych słów.
A?
Ja na przykład nie znam zbytnio śląskiego, więc...
Dla mnie jakieś...
Możecie również, jeśli jesteście ze Śląska, również możecie w komentarzach napisać swoje. Pośmiejemy się.
No, u mnie tak samo, ale nie znam takich dużo. Nie wiem, dla mnie śmieszny jest pociąg, cug. Tak, nie wiem, tak...
Cug.
Cug.
Cug, cug.
Cug.
Ty, ej, to zaśpiewaj teraz piosenkę Miszora, ale zamiast pociąg mów cug.
<laughs>
<laughs>
Nie. <laughs> To by było złe.
A ja lubię cugi.
Cug. <laughs>
<laughs>
Ej, to jest... No... Nie, to było. Dobra, na bałwan.
Na bałwan.
Dobra. Tylko mi nie zrzuć teraz.
Spoko. Ja sobie stanę to po prostu. Jak myślisz? No nie skacz, bo mi zrzucisz.
<laughs>
No, a chciałem powiedzieć, nie? Ale bym cię od cugów wyzywał, nie?
Od pociągów?
<laughs> Od pociągów.
O ty.
Co tam jeszcze ciekawego powiesz?
Nie. <laughs> To nie było śmieszne.
Umarłem.
Ale ja się potkłem.
Oficjalnie umarłem na odcinek. Coś ty zrobił!
<laughs> Nie wiem.
I znowu to, że korciło cię, żeby skakać, nie? Tylko i wyłącznie dlatego.
Chciałem cię zrzucić. O Jezu, nie.
Jezu. Plepsu jest po prostu najlepszym graczem Robloxa na świecie, nie?
Tak.
A może nie najlepszym graczem, a najbardziej nie umiesz tak jakby...
Trollować?
Nie, może nie trollować.
No co?
Utrzymać presji? Nie wiem, na przykład. Albo próbujesz trollować, ale to ty jesteś trollowany?
Bo ja się stresuję. Sam siebie troluję.
<laughs> Dokładnie, to jest próba trollowania samego siebie. Piękne po prostu.
A już masz 20 punktów przewagi.
No cóż.
To mi się nie podoba.
No. Center Stone. O, tu jeszcze nie byliśmy.
O.
Centralny kamień.
Tylko jak tam wejść?
<laughs> Po prostu, musisz się odbijać. Uuu.
Jestem.
Wiesz co? Radziłbym ci stanąć normalnie, bo <laughs> właśnie będą wystrzeliwywać różnych ludzi.
Nie. <laughs> Dobra, ja stoję. Jestem bezpieczny.
Spoko.
Chciałbyś spaść?
Ja cię trzymam. Uważaj, bo jeszcze wylecisz sam w kosmos.
Jeszcze wylecę, nie? Dobra, nie idzie.
Tam ci już pozłazili, zaraz jeszcze ktoś wpadnie do lawy.
No. Dobra.
A nie, kurde, cwaniaki.
Przeżyłem. Tym razem.
Ale tak widzę, że wszyscy się utrzymali mniej więcej na tym środku i bez większego problemu.
Mhm. Ten będzie żarł.
Idź, panie. A jeszcze się zabił, patrz. Powiedz mi jak.
Jak? Jak on się zabił?
Powiedz mi jak. Reset zrobił? Nie wiem.
Ale...
Ja nie wiem, co ci ludzie kminią czasami.
Aha.
Zostało mi 20 punktów i będę mógł się łapać grappling hookiem i tyle.
Super.
A, wiesz co, tak się teraz w sumie zastanawiam. Może grappling hook ma taki problem, że na przykład możesz się tylko 10 sekund trzymać ściany.
Hmm? O, możliwe, ale to i tak wystarczy.
A, nie wiem tego, ale to zobaczymy na pewno. Da radę ogarnąć jakoś.
No.
To co, podziel się jeszcze jakimiś fajnymi słowami.
<laughs> Nie znam takich słówek śmiesznych.
Słucham.
W ogóle nie znam słówek, nie uczę się.
No słucham.
Szczerze tak mówiąc, to nie lubię śląskiego.
Ale to nie wiem, bo ja nie za bardzo jestem ze Śląska i nie za bardzo ogarniam.
No.
Four Corners, to chyba też nie graliśmy. A nie, graliśmy to.
O.
O Jezus!
Ale lagi były. A wejdę? Wywaliło mnie.
Tu da radę, tu da radę. Nie da rady.
Nie, nie, nie. <laughs> Przeżyłeś? No jak?
Jestem po prostu dobrym graczem gry Roblox.
Aha.
Ja mogę sobie skakać, tak? Bo ja mogę.
Ty możesz?
O, widzisz? Patrz, kurde.
Bo ty wskoczyłeś.
Bo ja jestem najlepszym graczem. Co? Jak? Patrz.
Jak ty wskoczyłeś? Patrzę.
Tu, bo tu była lekka przewrócona ściana.
Aha.
Wystarczy lekki kąt w Robloxie i możesz potem wskoczyć.
Fajnie. No. W sumie prawda.
Ja tylko czekałem, żeby się odblokować, bo mnie ktoś lekko bloknął.
<laughs> Ja chciałem komuś po głowie.
I bang! 140 punktów! Kurde.
110.
Jej!
Mógłbyś na mnie poczekać, przyjacielu.
<laughs> Nie.
<laughs> Nie.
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 No, także...
Masz na mnie poczekać.
O, tylko ja przeżyłem?
No serio?
Uuu, Któż jest najlepszy w tą grę?
Tam dwie osoby były. Ja?
Któż jest najlepszy w tą... No, ty to tam na górze jesteś.
Jestem drugi w tabeli.
Uuu. Jestem najlepszy. Jestem pierwszy w ta... O, rzeczywiście, odbiłeś się troszeczkę.
Wybiłem.
A, to miałem się ciebie zapytać, ale to co? To nie ma tak typowo, że ktoś tam ci mówi po... Farma, tego nie graliśmy. Ktoś nie mówi ci w rodzinie po śląsku na przykład?
Mówią, ale zazwyczaj chcę, żeby po polsku mówili tak normalnie. Dlatego nie rozumiem.
A. O, okej. To jest takie... Ojciec, mów po polsku.
Po polsku. Bo ja nie rozumiem.
Ja mam wrażenie... Tam u was ktoś przeżył? Wy przeżyliście.
Mhm. Ja przeżyłem.
A ja się tak zastanawiam, czy się ten budynek rozsypie, bo on zaczął się rozsypywać, jak jeszcze lawy nie było i tak...
Nie. No tak.
To było takie...
<laughs> Trzy osoby przeżyły ogólnie.
No to nice, nie będę narzekał.
Nice.
Oczywiście najlepszy... O, teraz mi się domek zawalił, patrz.
<laughs> Ale by ci się tak...
Jakby mi się w trakcie zawalił, to byłaby dopiero średnica.
No. Zło.
O, co to jest za czemu tam strzel... <laughs> Ale cię pięknie wywaliłem.
Wywaliłeś mnie w kosmos.
Tak klocuski tak działają.
Klocuski. Klocuski.
Klocuski, to po śląsku jest, to dlatego.
Ja.
Jak kluski.
<laughs> Śląskie.
Coś. Kluski śląskie. <laughs> O, dobra, jest.
Dobra. Tak ogólnie mówiłeś o szkole. Na przykład w szkole nie można mówić po śląsku. Bo to jest jako...
Czemu?
Czemu zginąłeś?
Zrobiłem reset, bo chcę kupić grappling hooka.
Na przykład u mnie w szkole było tak, że jeśli napisałeś po śląsku jakieś słówko, to był błąd.
O!
No i odejmowali punkty. Więc no.
Śmiesznie.
O, kupiłeś już?
Irak! O kurde!
Irak.
Nie graliśmy jeszcze na Iraku.
I co? A, nie tutaj. Tam.
Dobra.
No cześć. <laughs> Hej, Plepsu, <laughs> spójrz na górę.
Gdzie ty jesteś? <laughs>
<laughs>
A.
Nie mam słów.
Jak się bawisz?
Bardzo dobrze się bawię.
<laughs> Boże, co to jest?
Bez rączek jestem najlepszym graczem gry Roblox.
Jak wygrać grę?
Jak wygrać grę?
<laughs> Bye, Krystian.
To jest takie dokładnie. I patrz, teraz tylko pyk.
Złaź ty.
I witam serdecznie.
<laughs> Aha.
<laughs> Jak tam się gra?
Świetnie.
<laughs> O! <laughs>
Co jest? Ej, przywaliło mnie. Wypuść mnie.
Jak ktoś cię pięknie przygniótł tym domem.
Nie mogę wyjść.
O Jezu, tylko tak idziesz do mnie i tylko tak jeb. I widzę tylko twoje ciało tam, jak jest wzgniecione, nie?
<laughs> Jestem zgnieciony.
Chciałbym tam do ciebie... O, już nie wejdę.
O, jestem.
To tak śmiesznie wyglądało, tak idziesz do mnie nagle taki jeb budynkiem, takie hej, co jest?
<laughs> No. Zostałem budynkiem w twarz, nie?
<laughs> Ale zobacz, to jest w ogóle OP. Pyk.
Gdzie ty lecisz? Ach, nie doczepiłeś się.
O, teraz nie mogę na przykład. Ale tu na przykład na spokojnie, nie?
No, aha.
Siup, witam serdecznie.
Dobra gra.
Dobra gra. O! The Epic's Castle.
O, tego też nie było.
O.
I to już?
O, ja wiem, ten zamek się będzie Czemu niektórzy już poginęli? Jak te dwie osoby?
Jak?
Nie radzę ci stać tam.
Nie?
Szczerze, nie radzę ci tam stać. Bo on się będzie rozsypywał w trakcie pewnie.
Nie rozsypał się. To już.
To już?
To już. Wygrałem.
To jest ten epicki zamek?
Zamek? Czyli respisz się i awczysz.
No, nuda.
No da, polecę sobie. No spoko.
Ej, czekaj, a jak spróbowałbym w ciebie strzelić?
Co zrobiłeś?
Idź.
Chodź, chodź, idziemy.
<laughs> Idziemy na spacer.
Spacer.
<laughs> Witam serdecznie.
<laughs> Burek, idziemy.
Jak być awkiem? Na kolejnej mapie się do ciebie przyczepię i będziesz musiał mnie zanieść na jakieś miejsce.
Podskakujesz?
Leciutko podskakuję.
Dobra, Burek, chodź, idziemy.
Spoko. Mi nie zależy na punktach, więc wiesz.
Mam jeszcze 10 punktów.
To jest takie, masz grappling hooka i przyczepiasz się do jakiegoś innego kolesia, który też ma grappling hooka i on się przyczepia do ściany, a ty się przyczepiasz do niego.
No.
Nie wiem, co ty myślisz. Nie wiem w ogóle, czy by zadziałało. Jeszcze masz 10 punktów do zdobycia w ogóle tylko, mój drogi.
Muszę wygrać tylko.
Dokładnie.
Spoko. Easy peasy.
Four Corners. O, to jest ta fajna mapa z tymi ścianami.
Było? A, no to tu zginę. I gdzie mam wejść?
Nie wiem. Ja sobie już znalazłem miejsce.
No nie.
Witam serdecznie. Plepsu, giniesz! Giniesz!
<laughs> No nie, ale to nie było jak.
Ginąłeś. Ale wystarczy raz wygrać.
Jeszcze, no właśnie, tylko raz.
Znaczy, wiesz, da się jakoś wskoczyć na pewno, tylko wiesz, jak ktoś już gra dłużej, to też pewnie wie, że na przykład od tej ściany się odbije, czy od tamtej ściany się odbije.
Mhm. Mhm. No już wyuczone.
Ja w ogóle nie narzekam, mam 17 rund wygranych w survivalu i w ogóle mistrzostwo świata.
Ja mam 14.
Nie będę narzekał na to ani trochę.
Dobra.
Rozumiem, że chcesz dozbierać tego grappling hooka.
Aha, chcę pokazać przynajmniej raz, jak to wygląda.
Dobra, nie ma problemu. Ja tutaj sobie niszczę drogę ogólnie.
Mhm.
Wyciągam kafelki i strzelam nimi w kosmos.
No.
Znaczy, próbuję przynajmniej.
Próbujesz.
O, już. O, widzisz, na przykład Abdul też wygrał.
Mhm.
Tylko że on kupuje jakieś pierdoły i nie stać go na grappling hooka.
No i nice. <laughs> On kupuje wszystko chyba.
On kupuje wszystko poza grappling hookiem.
No.
On zbiera na wszystko. Jaki jest tego sens?
Kolekcjoner.
Ja tego nie wiem. Naprawdę nie wiem.
Po prostu ma. Możesz mu zazdrościć. Ale czego to?
Bum. Dobra. Mini City, tu już byliśmy.
Byliśmy. To chyba jest łatwe. O.
Gdzie ja byłem?
Okej. Powinienem przeżyć.
Gameplay 2017. Witam serdecznie.
No cześć. <laughs> Jak tam na górze?
No cześć. No bardzo fajnie, nie narzekam.
No to okej. Dobra, będę miał 150.
Ktoś tam sobie jeszcze zginął.
Przeżyję chyba.
Nie wiem, co mam o tym myśleć. Możemy w ogóle przetestować jedną rzecz zaraz.
No to... Co chcesz? Chcesz się przyczepić do mnie, a ja przyczepię się do ściany?
Czekaj, nie, ja się przyczepię do ciebie, a spróbuj wskoczyć na to, na czym przed chwilą byłeś. Chodź, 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 tu, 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 tu. Czekaj, najpierw muszę się przyczepić, bo ty już tam wskakujesz.
A. Nie trafiłeś.
A, dobra, za późno. Ale jestem tu, nieważne.
Poleciał. Dobra.
Nie, nieważne, it's too late, jak się mówi. W ogóle zabij się, jak dostaniesz tylko punkty, nie?
Too late. No. To właśnie.
Leć.
Wysyp. Wysypałem się.
Przyczepiłem się do twojej głowy i za nią poleciałem.
<laughs> Dobra, idę kupić.
O, okej.
Czy ja zdążę w ogóle?
O! O, what?
To jest.
Okej, mój haczyk sam sobie lata w ogóle po całym tym.
O, zdążyłem. Dobra, mam.
Okej. Mini racetrack. O, to się idealnie przyda, powiedzmy.
Jestem.
Dobra. No to co, Plepsio?
No to cześć.
Mówisz? Tam mówisz?
O. <laughs> Ej, co się stało?
To jest!
<laughs> Co się stało?
<laughs> Ja całą platformę!
Ej, całą platformę zabrałeś.
Weź, zejdź, stań na tym.
Jak to zejść?
Po prostu jedynkę klikasz.
Ej, <laughs> coś zrobił.
What the fuck? O Jezu. Witamy serdecznie, Gameplay 2017. <laughs> Podwieszana platforma. I tylko my wygraliśmy, bo im zabraliśmy platformę.
No tak. Ej, porwałeś platformę, nie?
Jakie to jest zło!
O Jezu.
Najgorsze, nie? Usiądziesz w jednym miejscu i sorry, nie? A wszyscy tylko tak patrzą i takie:
Co jest?
What?
Gdzie ty jesteś?
Co? Siedziałem tam. <laughs>
No <laughs> wygraliśmy tylko. Ale zło.
Dobra, i tym pozytywnym akcentem o, zakończymy sobie ten odcinek. Mam nadzieję, że się wam podobał.
Masakra.
Masakra, jak najbardziej.
No.
Zapraszamy do subskrypcji kanałów, trzymajcie się ciepło, no i pa pa!
Hej, hej.